Najpierw musimy natrzeć masełkiem.
Co ty musisz natrzeć?
Musimy margaryną tutaj natrzeć.
Ja chcę natrzeć.
No już, proszę, trzymaj.
Nie będzie to się mała.
No, to ja ci dam mniej. To nie będziesz. O, malutko masz, no. Czy mama ma to zrobić?
Mika zrobi.
I tutaj musisz natrzeć masłem. Pięknie. A potem będziemy bułką tartą posypywać.
Się nie potrzeb już. Jest?
O,
I co Obuzu teraz będzie robił?
Składała jabłuszka.
Jabłuszka będziesz wkładać?
Tak.
tak. To jeszcze chwileczkę. Jeszcze musimy bułką tartą posypać. Tortownicę.
No to musisz.
Bułą tartą będziemy posypywały teraz.
To se jest.
Nie, to jest masło, kochanie.
Masło po co?
To nie jest ser.
I będziemy łodzić
Obuzu, jakie prezenty dostałaś od Mikołaja?
konia.
Konie?
I owieczkę.
I owieczkę? Różne konie dostałaś?
I owieczki.
I owieczki? A koń wyścigowy do biegania?
Weź tak w rączkę i posypuj tu. Ale to w różne miejsca tu.
Tak?
Mhm.
Różne miejsca.
Tak, o, czekaj, wystarczy. Bo tu trzeba musi to się wszędzie rozłożyć, wiesz? Tutaj musi się też rozłożyć. Na bokach. O.
Co ty?
O. To jest bułeczka tarta.
Zjadłam to skrytki. Muszę sprawdzić, czy jest dobra bułeczka.
Dobrze.
Dobra.
Teraz bierzemy.
Dobrze jest.
Teraz mama weźmie.